Jaką platformę wybrać, żeby sprzedawać w modelu dropshippingowym? Jest tyle rozwiązań, że głowa boli. I jest to też jedne z najczęstszych pytań, które do mnie kierujecie. Ja Wam przedstawię trzy platformy, na których możesz to zrobić, na których ja to robiłem z sukcesem. E, dlatego zanim wybierzesz, e, poświęć pięć minut czasu na oglądnięcie tego filmu. Właściwie to nawet oglądnij go dwa razy. No właśnie, jaką platformę wybrać? Do prowadzenia sprzedaży, o rany, to naprawdę ciężki temat. Ja przedstawię Ci trzy rozwiązania i powiem Ci, z którego rozwiązania e, stosuję. Musisz wiedzieć, że każde z tych trzech rozwiązań gdzieś testowałem, e, na nim e, prowadziłem sprzedaż, no i zostałem przy jednym rozwiązaniu. Dobra, na początku zastanówmy się, co, e, jaką platformę wybrać. Jak poszukasz sobie sklep, dro-, sklep dropshipping czy coś takiego, to zobaczysz, że jest naprawdę bardzo dużo e, takich platform. Myślę, że w Polsce jak poszukasz, to znajdziesz sto czy nawet więcej. No i która jest najlepsza? No i tu jest właśnie problem. E, Ja Ci nie powiem, która jest najlepsza, bo to naprawdę ciężko powiedzieć. Tak, tak samo, który samochód jest najlepszy. No nie wiem, Ty się będziesz kłócił, że um, twój, twój Porsche, a ja się będę kłócił, że moja Multipla i nie dojdziemy do porozumienia. Także powiem Ci, jakie warunki e, spełnia taka idealna platforma. Przede wszystkim musisz e, mieć możliwość otwarcia sklepu, czyli sklep w dwadzieścia cztery godziny, żebyś otworzył szybko sklep. Nie chodzi o to, żeby ten sklep budować przez miesiąc czy dwa miesiące. Dlaczego? Z tego powodu, że Tobie za cały Twój entuzjazm em, przelejesz na budowę tego sklepu, a później jak trzeba będzie szukać fajnych produktów, trzeba będzie robić fajne reklamy, to Ty będziesz miał już dość, no bo przecież cały miesiąc uruchamiałeś e, platformę, więc tutaj sklep dwadzieścia cztery godziny, żeby uruchomić. To jest bardzo ważna rzecz. Ja zresztą sklep uruchamiam dwie godziny, ale o tym Ci za chwileczkę powiem. E, szybka i łatwa integracja. E, żebyś tak e, tylko jednym przyciskiem klikał i coś się instalowało. Bo oczywiście są narzędzia takie, które będziesz musiał zainstalować. Na przykład weźmy sobie na przykład czat. Czat przydaje się. No i taki czat musisz gdzieś tam jakiś kod pobrać, to, to raz, bo zawsze trzeba będzie go pobrać, ale wkleić go. I teraz go w które miejsce wkleić? No to jest już problem, więc łatwa, e, szybka integracja. Oczywiście, jeżeli jesteś osobą zaawansowaną, nie wiem, pracujesz jako informatyk, chcesz sprzedawać w dropshippingu, no to oczywiście dla Ciebie to nie będzie problem. Ale jeżeli jest, jesteś osobą jakby e, początkującą, no to sta- postaw na, e, na taką łatwość. Ja Ci muszę powiedzieć, że też no, z wykształcenia, nie wiem czy wiesz, jestem informatykiem, e, pracowałem na uczelni, teraz działam w, w modelu dropshippingowym, e, to ja już też odchodzę od takich e, rozwiązań, tak, bo umiem to dodać, umiem skonfigurować, ale wszystko zabiera czas, a czasu i zdrowia się nie kupi, ponoć. E, ok, e, później fajny szablon.
Szablon fajny, ten taki podstawowy, który jest. Oczywiście później w większości platform, jak będziesz chciał, będziesz mógł sobie kupić. Ale też przestrzegam Cię przed tym, żeby nie iść w koszty i tak dalej, szczególnie że każdy, kto zaczyna, ma jakieś tam budżety ograniczone, bo chodzi o to, żeby więcej pieniędzy wydać na reklamę, żeby więcej też zarobić. Pamiętaj, nie wydajemy, ale inwestujemy. To jest szalenie ważna rzecz. Żeby ten szablon był fajny, czyli był... No, wyglądał, wyglądał, o, wzbudził zaufanie i tak dalej. No i dwa, e, żeby opłaty cię nie zjadły. Są takie rozwiązania w Polsce, gdzie płacąc na przykład pięćdziesiąt złotych za sklep, każdy sobie myśli, o rany, ale to jest bardzo tanio, pięćdziesiąt złotych. Po czym nagle okazuje się, że potrzebujesz dodatek do, nie wiem, do płatności online i musisz za niego zapłacić. Później potrzebujesz jakąś integrację e, z furgonetką i musisz zapłacić. I później z pięćdziesięciu złotych robi się czterysta pięćdziesiąt złotych miesięcznie. Także tutaj się zastanów. I to, co mógłbym Ci jeszcze powiedzieć, to e, postaw na platformę, gdzie ktoś Ci pomoże uruchomić sklep i też w miarę sprzedawać. No, o, o tym, o tym jeszcze um, do tego wrócimy, czyli pomoże uruchomić i sprzedawać. Czyli uruchomić kampanię i tak dalej, wybrać produkt taki od A do Z. Bo musisz wiedzieć, że w chwili obecnej, e, zobacz, cztery minuty rozmawiamy, założy się, że około trzech czterech osób otwarło swój sklep. No ale czy oni osiągną sukces? No właśnie nie. E, no ale to taki możesz po prostu poczytać, jak tam jest supportem u danych osób. Mm, dlatego, że wiem, że są rozwiązania, nie chcę tutaj nazw żadnych wymieniać, ale będziesz miał problem ze sklepem i na, na przykład jesteś, twój ticket, czyli twój, twoje zgłoszenie jest sto czterdzieści w kolejce, no to na przykład dwa dni będziesz czekał. O, tu jesteś napalony, chcesz sprzedawać, a tu musisz czekać dwa dni na e, odpowiedź. No dobra, e, i teraz pokażę Ci trzy rozwiązania, z których testowałem. Pierwsza, pier-, pierwsze z nich to jest WooCommerce. Nie wiem, czy kiedykolwiek słyszałeś o WooCommerce. O WordPressie na pewno słyszałeś. Więc WooCommerce jest to wtyczka do WordPressa, na której, no, literówkę zrobię, na której możesz otworzyć sobie sklep. I musisz wiedzieć, że najwięcej dodatków do sklepów jest właśnie do WooCommerce'a. WooCommerce jest jedną z czterech albo pięciu najpopularniejszych platform w internecie, więc tam znajdziesz wszystko, jakieś koła fortuny, timery, integracje z Pixelem, Google, no wszystko w dziesięciu różnych warstwach. Natomiast mm, też tutaj zależy od Twojego poziomu informatyzacji, że tak się dziwnie wyrażę. Jeżeli jesteś osobą początkującą, trochę ogarniasz WordPressa, zaczniesz tworzyć sklep internetowy, to uwierz mi, Pytanie, dlaczego mi e, masz uwierzyć? No, musisz wiedzieć, że, że nagrałem chyba e, jeden kurs o WordPressie, drugi o WooCommerce. Korzystałem z WooCommerce'a przez ostatnie dziesięć lat e, i muszę Ci powiedzieć, że nie da, ciężko, nie da, da się nawet dwie godziny, tak, ale e, osobie początkującej jest ciężko uruchomić sklep na WooCommerce. Czyli jeżeli nie masz zielonego pojęcia, to albo zrezygnuj z tego, albo po prostu komuś zapłać, żeby Ci to skonfigurował. Jest to rozwiązanie darmowe. No właśnie, ale mm, musisz, no tak, domenę to w każdym musisz kupić, to jest koszt około dwunastu złotych. Natomiast pod WooCommerce musisz kupić hosting. No to, to powiedzmy, że jest koszt około stu złotych e, rocznie, e, żeby mieć i też bardzo często dużo wtyczek jest ekstra płatnych. Czyli na przykład, nie pamiętam już do którego operatora płatności, dobra wtyczka jest, jest, jest płatna, tak? Da się to zrobić za, za darmo, ale pamiętaj, no to też nie jest za darmo, bo troszeczkę Twojego czasu Ci to zje. Czyli podsumowując, chcesz się bawić, wiesz co robisz, to e, zastosuj WooCommerce'a. Moim zdaniem jest idealne to na, na początek i też później na bardziej zaawansowane rzeczy. Oczywiście tutaj trzeba się też bardzo znać, bo trzeba aktualizować, żeby nam się ta strona nie posypała i tak dalej. Ja używałem WooCommerce'a, natomiast od, y, odchodzę od WooCommerce'a z prostego powodu. E, już wielokrotnie miałem tak, że będąc na wakacjach strona się wysypała, brzydko mówiąc, po aktualizacji. Oczywiście była tam na pewno spora moja mm, wina, bo czemu, czemu nie zrobiłem tego wcześniej, przed wyjazdem. Natomiast no, mm, trzeba mieć firmę, która to będzie nam ogarniała, czyli nie tylko firmę, która zrobi, tylko która będzie nam to aktualizowała, jeżeli sam nie potrafisz. Jeżeli sam potrafisz, no to wiesz, że WooCommerce jest bardzo fajną platformą. Ok. Druga, druga platforma to jest platforma, która nazywa się Shopify. Shopify. Ok. Shopify, dlaczego pokazuję? Dlatego, że chciałem Ci pokazać jakby też różnicę pomiędzy takim, że każda z tych platform jest trochę na innym biegunie. Shopify jest to platforma, jest to platforma angielskojęzyczna. Sklep w Polsce też można zrobić, tam są integracje z płatnościami, ale generalnie ja to Ci pokazuję w ty, tylko dlatego, jeżeli będziesz chciał zrobić sklep angielskojęzyczny bądź też polskojęzyczny i no szkoda Ci czasu na, na takie, no, na marnotrawienie czasu na instalację, konfigurację i tak dalej. Z Shopify'em właściwie możesz wystartować właśnie w ciągu dwudziestu czterech godzin. dwadzieścia cztery godziny to jest taki magiczny okres, dlatego że tyle czasu potrzebuje domena, żeby porozchodzić się po serwerach D N S, więc dwadzieścia cztery to jest takie najszybsze. Tu możesz szybko na przykład PayPala podpiąć. Jak masz swoje konto, podpinasz, od razu jest. A u nas w polskich systemach jest tak, że no niestety na każdą domenę musisz podpisać inną umowę, co jest troszeczkę ciężkie i no właśnie, innego słowa nie, nie będę używał. No ale no PayPal ma też minusy, tak? Chodzi na przykład o wysoką prowizję, bo tam jest na dwa i pół procent. Mogło się to zmienić. W zależności też od dochodu, ale mniej więcej tak to oscyluje, a polskie płatności masz około jeden przecinek sześć procent. No i tu jak popatrzymy sobie do Shopify, Shopify ma tę, tą samą zaletę co WooCommerce, że jest bardzo dużo wtyczek. Jest to najpopularniejsza jakby platforma za granicą. No i tu oczywiście możemy sobie przetestować, więc też pamiętaj, nie słuchaj nikogo, przetestuj sobie. No i tutaj mamy Shopify Basic, mamy za dwadzieścia dziewięć dolarów na miesiąc, czyli trzy razy cztery, jakieś sto dwadzieścia złotych. No i tu jest napisane, co mamy w tej cenie. No, standardowy jest szablon, o, mamy darmowy certyfikat S S L i tak dalej. No, nie będę tego wszystkiego czytał, samemu zachęcam Cię. Zaletą Shopify'a jest to, że jest bardzo dużo wtyczek, czyli jeżeli kiedykolwiek coś, jakiegoś widgeta zobaczysz na innej stronie, no to zapewniam Cię, że to rozwiązanie już jest po prostu w Shopify'u. No, ja bym wchodził w Shopify'a, kiedy na, na Polskę bym raczej tego, to jest też moja opinia, że nie jest tak dostosowany do rynku polskiego, natomiast jeżeli by chcesz założyć za granicą sklep i tak dalej, to myślę, że ja tu zrobiłbym to na Shopify'u. No i jeżeli chodzi o trzecie, o trzecią platformę do sprzedaży, jest to Produkcji Polskiej. No i muszę być z Tobą szczery, ja pomagam w jej e, tworzeniu, udoskonalaniu. E, więc e, musisz wiedzieć, e, że jestem w jakiś sposób mm, związany z twórcami, natomiast chcę Ci tylko pokazać, e, jak to mniej więcej e, wygląda. E, ten system, o którym mówię, to jest take, e, take drop kropka p l. To jest... Mm, Różnica jest trochę taka pomiędzy innymi systemami, że on powstał na, że, że była osoba, która sprzedawała bardzo dużo w dropie i po prostu stworzyła platformę, która później okazała się super produktem. No i teraz ja mam taką tabelkę tutaj. To jest też produkt, w którym biorę udział w jego rozwoju, więc jeżeli wcześniej byłeś na moich szkoleniach, to to wiesz, że ja bardzo lubię dawać naprawdę dużo rzeczy w pakiecie, więc na przykład w innych takich serwe-, serwisach w Polsce, w sklepach płacisz dodatkowo za certyfikat S S L, u nas masz za darmo. Płacisz za re-, wzór regulaminu, u nas masz za darmo. No i Mamy też bardzo dużo takich integracji, właściwie oni mają bardzo dużo integracji związanych na przykład z importowaniem, są automatyczne zamówienia z AliExpressu i tak dalej. Bardzo dużo jest tutaj rzeczy, no i cena też jest taka trochę nieodstraszająca. To, co Ci chcę pokazać, jak na przykład wygląda importowanie produktów. Czyli to możesz odebrać trochę jak lokowanie produktu, ale no tak, to jest może, to jest lokowanie produktu, tak to nazwijmy. Natomiast pokażę Ci ten produkt, dlatego że się też nim zakochasz. Nie wiem, czy importowałeś kiedykolwiek produkt do sklepu z hurtowni, to trzeba do hurtowni um, wybrać X M L-a, później tego X M L-a wkleić, później nam się nie aktualizuje, dlaczego to się nam nie dodało i tak dalej. A tu zobacz, jestem na zapleczu tego sklepu, Take Drop, widać, że bardzo prosty, dlatego że nie ukrywam, on został stworzony po to, żebyś sam w dwadzieścia cztery godziny wszystko zrobił od A do Z i mógł sprzedawać. Ciekawostką jest także to, że yy, w tym sklepie jako jedna z nielicznych platform ma bramki płatności dla osób, które nie prowadzą, nie prowadzą działalności. Bo nie wiem, czy wiesz, ale właśnie yy, to jest największy problem. Na przykład chcesz dzisiaj wystartować, nie mając firmy. No i tak, nie mając bramki płatności, no to twoje testy ci nie wyjdą. A tutaj y, możesz sobie po prostu przyjmować płatności online. I teraz pokażę Ci jedną rzecz. Na przykład o integrację. No tu jest to, co mówiłem, że jest bardzo proste. Klikasz jeden przycisk, jest już e, zainstalowane. Natomiast zobacz, e, przechodzisz do zakładki hurtownia. No i na przykład wybieramy sobie jakąś hurtownię. Ptak online, nie wiem, czy wiesz, największa hurtownia z odzieżą w Polsce. E, Klika, klikamy sobie tutaj, zobacz. No i zobacz, jest taka jakaś wojskowa e, sukienka, moro. E, naciskamy tylko dodaj do sklepu. No i co? Koniec. Produkt jest dodany. No i widać, że ten produkt pojawił się u nas w sklepie. Jest to bardzo, bardzo fajna rzecz. Jest jeszcze tutaj możliwość z integracji z AliExpressem i tak dalej. No i tak wygląda produkt dodany. Akurat tu jakaś interaktywna ryba w jednym moich przykładowym sklepie. No to tyle. I teraz jeszcze mało, mało tego, jeżeli napiszesz do mnie maila na m grabowski małpa w p n r kropka p l i w tekście napiszesz, yy, napiszesz, yy, nie wiem, dużymi literami sklep drop, to jeszcze załatwię Ci niezłą zniżkę. Ale dobra, tutaj celem tego filmu wcale nie było lokowanie tego produktu, ale pokazanie Ci, ile jest opcji. Oczywiście ktoś może mieć pretensje, że nie o wszystkich rozwiązaniach powiedziałem. Pewnie, że nie powiedziałem, dlatego że no niestety wybrałem takie trzy, które są po trzech skrajnych biegunach. Natomiast gdybym mówił o każdym, no to, no to później kogoś by zapomniał i mógł się obrazić. No nie ukrywam też, że wszystkich platform nie testowałem. Z takich gotowych polskich SaaSów, czyli takich sklepów, gdzie są, gdzie można naprawdę szybko je zaktualizować, no to stosowałem bardzo dużo. Natomiast obecnie u mnie jest tak, że ze sklepów, które miałem na WooCommerce, część przeszedłem na własną platformę, gdzie jest to proste, a normalne sklepy drop, drop czy też zwykłe sklepy, to właśnie stawiam też na tej platformie TakeDrop. Nie chcę Cię zachęcić do kupna i tak dalej, ja Cię zachęcam do testowania. Tyle kończę w tym materiale. Jeżeli masz jeszcze jakieś pytania, śmiało do mnie pisz. Mam nadzieję, że film Ci się podobał.